Oto nasz nowy podopieczny, Harry, z Juną. Juna jest obecną rezydentką i właśnie ścieli łoże. Tak, Juna ścieli łoże, a Harry lekko zmęczony wtóruje spojrzeniem. <laughs> Ale miłość krąży wokół nas. Spokojną, jasną noc. Ta, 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 ta. Pięknie. Więc Harry... Tak, Harry będzie niedługo szukał nowego domu, ale nie byle jakiego, więc proszę nie dzwonić, jak państwo nie są doświadczeni. Jak państwo chcą łowić zwierzynę, to ewentualnie na wędkę i potem wypuszczać. Tak, to będzie na inspektoracie za chwilę. Yy, no i tyle, nie? No może fajnie, gdyby drugi pies był. Harry ma około półtora roku. <laughs> No miłość krąży wokół nas. <laughs> No nie, nie, nie chcę się dać przerwać ten film, no nie chcę. No nie, no to będzie długi film, no niestety.
Nie mogę po prostu.
Będzie długi.
Ale ona jak taką łapkę, aha, Jezus, taka kokieta.
Tak. Ale to, co ona robi, to, to co oni robią, to co Lea mówi, to już w ogóle takie kombo śmiechu.
O mój ty Boże, jedyny.
Mówię, dwa tygodnie z Bingiem to było po prostu takie minimum, żeby oni tak się bawili.
Piękny.
Mhm, nawet.
Piękny.